Pociąg. Analiza sceny spotkania bohaterów. W tej analizie zajmiemy się sceną spotkania bohaterów z filmu Pociąg w reżyserii Jerzego Kawalerowicza ze zdjęciami Jana Laskowskiego. Zdjęcia jadącego pociągu zostały nakręcone w hali zdjęciowej, w stojącym, specjalnie przystosowanym wagonie.
O, przepraszam pana bardzo.
Kamera ustawiona na wąskim wózku porusza się korytarzem i jest przepuszczana przez stojące osoby jak przechodzący pasażer. Przemieszczający się za oknami pociągu krajobraz powstaje w wyniku reprojekcji, czyli wyświetlania filmu z krajobrazem na zewnętrznym ekranie z systemem luster. Efekt kołysania się jadącego pociągu powstał dzięki naciskaniu na zderzaki przez członków ekipy filmowej. Przypatrzymy się filmowym środkom wyrazu służącym budowie sceny, wyrażeniu jedności treści i formy. Zwrócimy uwagę na zamkniętą przestrzeń, w której znajdują się bohaterowie filmu i jej znaczenie dla relacji między nimi. Omówimy kompozycję kadru i obecność światła. Będziemy także zajmowali się kostiumami bohaterów oraz obecnością warstwy dźwiękowej. Niski punkt widzenia kamery zwraca uwagę na miejsce, w którym mężczyzna dostrzega kobiecą torebkę. Wejście jej właścicielki do przedziału podkreśla w warstwie dźwiękowej gwizd pociągu.
Pan się chyba omylił.
Ja? Mam wrażenie, że to pani się pomyliła.
Przede wszystkim torebka jest moja.
Niepokój bohaterów wynikający z zaskakującego spotkania zostaje wyrażony, oprócz gry aktorskiej, intensywnym migotaniem
A poza tym mam bilet na to miejsce. Właściwie nie nasze, tylko na te główne, ale to nikogo nie zmienia.
Nie obchodzi, zaraz to sprawdzimy.
światła i światłocieniem pojawiającym się na ścianie przedziału.
Przepraszam.
Marta, patrząc przez okno, ma opuszczoną głowę. Nie widzi krajobrazu, tylko przesuwające się tory kolejowe. Widz może odebrać widok za oknem jako informację o stanie psychicznym bohaterki, obrazowe wyrażenie jej smutku. Kiedy otwierają się drzwi przedziału, twarz kobiety zostaje oświetlona przez operatora Jana Laskowskiego specjalnym reflektorem.
Pan bilet, proszę.
Jest to sposób oświetlenia, który będzie towarzyszył bohaterce w czasie całej podróży.
Poproszę bilet. A, bilet.
To samo światło jest widoczne na twarzy siedzącej Marty.
Jak pani się tu dostała?
Nie rozumiem.
No jak pani przeszła, nie oddając biletu.
W drzwiach był tłok. Zresztą pani odbierała bilety od innych i po prostu.
To nie jest tak po prostu. Ten bilet nie jest pani.
Powracają światłocienie podkreślające przykrą
Litera M to nie.
No co z tego? Jest przecież numer łóżka.
sytuację, w której znalazła się bohaterka filmu.
Zgadza się. Ale to jest przedział męski. Pani nie może tu jechać.
Otwarte drzwi przedziału dzielą kadr na dwie połowy.
Nic nie wiedziałam. Bilet sprzedał mi jakiś pan przed kasą, innych nie było i nie sprawdzałam.
Takie są przepisy. Przedział jest męski. Nic na to nie poradzę. Pani musi opuścić.
Po lewej stronie pozostaje osaczona Marta, po prawej znajdują się jej antagoniści.
Pasażerowie czekają.
Nie, proszę pani. Miejsce jest moje, zapłaciłam za nie i nie wyjdę.
Proszę pani, na moim wózku nie ma poduszki.
Migotanie światła na ścianie przedziału podkreśla spór Marty z konduktorką.
Chwileczkę. Ostatni raz proszę. Pani opuści przedział.
No, czy ja mam czekać, aż ta pani się zdecyduje?
Już idę. Proszę, żeby pani przez ten czas spakowała swoje rzeczy.
Przy ponownej interwencji konduktorki powraca niskie ustawienie kamery. Dzięki temu powstaje klamra obrazowa zamykająca scenę sporu o to, kto ma prawo podróżować w przedziale.
Więc zdecydowała się pani na przykrości. Dobrze, zaraz przyjdę z kontrolerem.
Proszę pani, może już nie będziemy robić z tego sensacji.
Oto pan mnie nie zna.
Ale ja nie chcę, rozumie pani, mam już dość tego. Niech już pani idzie. Proszę pani.
Jeżeli pan sobie życzy.
Kiedy mężczyzna zdejmuje szarą marynarkę, w kolorystyce kostiumów bohaterów są obecne już tylko dwa kolory – biel i czerń. Ich kontrast podkreśla trudną dla obojga sytuację podróży w jednym przedziale. Umieszczone na ścianie lustro i odbicie w szybie okna oraz pojawiający się motyw muzyczny zdają się zapowiadać rozpoczynającą się podróż w głąb wewnętrznego świata bohaterów. Dwie obce sobie osoby przebywające w małym pomieszczeniu starają się stworzyć własną, odgradzającą od współpasażera przestrzeń.
Książka i gazeta stają się jej umownymi granicami. Tak rozpoczyna się podróż, którą bohaterowie filmu Jerzego Kawalerowicza zapamiętają zapewne na długo.